Dzień dobry Państwu. Wczasy pod gruszą, raport 11. Znajduję się tu teraz pod pomnikiem Stefana Żeromskiego, który ma dość ciekawą historię związaną z Iławą, z Mazurami, ponieważ podczas dwudziestolecia międzywojennego on głosował w plebiscycie, agitował miejscową ludność za przyłączeniem tych ziem do Polski. <clears throat> Tutaj jest napisane tysiąclecie państwa polskiego. W 1966 było tysiąclecie istnienia państwa polskiego. Od czasu chrztu, przyjęcia chrztu przez Mieszka I w 966 do tamtego liczy się 1000 lat istnienia naszego państwa, więc nasze państwo jest dość stare i dość z bogatą tradycją, no, bo takie na przykład Stany Zjednoczone, nie wiem, czy nawet 300 lat nie mają. Nie wiem, nie pamiętam. Kurwa, <laughs> może być tak, że nawet 300 lat nie mają Stany Zjednoczone. <laughs> Bo 200 to chyba mają. <clears throat> Nie pamiętam, kiedy była wojna o niepodległość amerykańska. Więc tak, tutaj jest jeszcze taki cytat. Zaraz wam tu Państwu pokażę. O, ziemia mazurska jest nasza. Stefan Żeromski. No, prawdopodobnie jest to jego autentyczny cytat. Bardzo, bardzo się z tym zgadzam, ponieważ ziemia mazurska powinna być nasza. Dobrze, że jest nasza, bo nie miałbym gdzie pojechać na wakacje w tym roku. A tak mam dzięki Stefanowi Żeromskiemu, dzięki wkładowi wszystkich tych ludzi, którzy przyłączyli tę ziemię do Polski. Więc dzisiejszy odcinek jest zadedykowany Stefanowi Żeromskiemu. W ogóle nie wiedziałem, że on ma jakiś związek z Mazurami, ponieważ no, wiedziałem o istnieniu tej postaci. Pewne liceum w Zawierciu nosiło imię Stefana Żeromskiego. No ale nie wiedziałem, że on właśnie ma związek z Iławą. Teraz się dowiedziałem. Dzisiejszego dnia odbyłem rejs tramwajem wodnym tak zwanym. Wczoraj mi się nie udało, więc dzisiaj się udało. Ciężko było się dopchać, no bo jak się te wszystkie Janusze z Grażynami rzuciły, no to <laughs> jeszcze był taki myk, że gościu przede mną, który kupował bilet, to kupił bilet od razu dla 5 osób, dla całej rodziny i nagle z siedmiu wolnych miejsc się zrobiły dwa wolne miejsca, więc tak rzutem na taśmę się dostałem na pokład. <laughs> <clears throat> Odnoszę wrażenie, że na ten statek Iławia prościej było się dostać. Wszyscy czekali jakoś w tej kolejce tak z kulturką. No ale też na statek Iławia więcej osób wchodziło, a tutaj tylko 12, więc może to był jeden z powodów, nie? Rejs był fajny. Miałem okazję zaobserwować ciekawe wydarzenie, ponieważ widzieliśmy interwencję policji wodnej, ponieważ dwóch gości na skuterach wodnych zapierdalało zbyt szybko, więc policja wodna po prostu musiała interweniować. <laughs> Ciekawa opcja, bo nigdy nie widziałem jeszcze policji wodnej w akcji. No, podpłynęli na tym swoim patrolowym kutrze do tych gości na motorówkach. Podpłynęli na sygnale, coś tam z nimi pogadali. Nie zaobserwowałem dalej, bo już popłynęliśmy. <laughs> Ale ciekawe, ciekawe. No widać, że jednak na jeziorze też trzeba przestrzegać jakichś zasad. Dobrze, że mnie pierwszego dnia w poniedziałek podczas mojego dziewiczego rejsu motorówką mnie nie zgarnęła policja wodna, więc jednak tych zasad nie złamałem. Obyło się bez przypału. Przypomniała mi się jeszcze taka historia. Pierwszego dnia na tym statku Iławia typo, ten, w sensie ten przewodnik taki, no kapitan, nie wiem, jaką on miał funkcję, no w każdym razie jeden z obsługi tego statku opowiadał historię o tym, jak o Wyspie Miłości, bo oprócz Wielkiej Żuławy, czyli największej wyspy na Jezioraku, jest też taka malutka obok, się nazywa Wyspa Miłości, nie? I on tam opowiadał taką historię, że z Iławą łączy go tylko praca i żona. No i związek z żoną właśnie <laughs> rozpoczął się na tej wyspie. No. Ludzie tam, miejscowa ludność ma tam taki zwyczaj, że przypływają, zazwyczaj to pary są, <laughs> i ta wyspa im służy jako miejsce takich schadzek. I jeżeli łódka jest zacumowana przy tej wyspie i ma opuszczony żagiel, to jest taki sygnał, żeby nie wchodzić, bo jest, że tak powiem, zajęte. <laughs> Ciekawa historia. No, trochę pół legenda, pół prawda, pół nieprawda. Interpretacja dowolna, ale <laughs> to musi być ciekawa opcja na takiej wyspie. Bardzo romantycznie, no. Nie powiem, że nie.
No dzisiaj udało mi się wstać wcześniej, nie o 12, tylko o 10:30, więc zostało mi trochę więcej dnia. Planuję coś spożyć na mieście. Nie wiem, czy się zdecyduję na jakieś zapiekanki, czy od razu na obiad będę szedł, bo wyszedłem dzisiaj bez śniadania. Zobaczyłem, że chleb mi spleśniał, <laughs> więc nie jadłem go, bo chleb pleśniowy to jest chyba trochę niezdrowy. Chociaż ser pleśniowy ludzie jedzą, to może chleb pleśniowy też. Może to jest jakaś też szlachetna odmiana. No nic, będę się rozglądał za jakąś jadłodajnią i jakby co, dam Państwu kolejny raport. Pozdrawiam.